Nie, nie. Klaudia tam jest, ale nie widziałem, żeby ani razu grała jeszcze.
Weź, przestań. Oczywiście na tym serwerze, na tej mapie, co teraz jest, to jest wszystko dobrane pod Kewadę i pod Eryka.
Tam.
Czyli góry.
Czemu tak uważasz?
No bo góry.
Tam górę akurat ja lubię wodę ogólnie na przykład. <laughs> Jest.
Ale ty, na serwerze no przecież oni nawet nie mają komendy spawn. Nic.
No nie, i to trochę mnie wkurza właśnie, że nie ma, że nic.
List me. Aha, nawet nie mogę wpisać plugins.
Tam jest typowa wanila.
Napisz... Aha.
A ktoś tam w ogóle jest w danym momencie, czy na nie ma nikogo oprócz ciebie?
Jestem sam na tym serwerze.
No, to dobrze w chuj.
Ty. Czekaj, ja odpaliłem live'a, Adamowi wyślę. Krystian Łasu to puścił grupę, co? Aha. Tu się nic nie dzieje, kurwa, nic, kompletnie. Nie ma ani jednej komendy, którą mógłbym użyć.
Nie, to jest typowa wanila, tam nie ma ani jednej komendy.
Help to mi pokazuje tylko to, dobra. Nie, nawet nie mogę komend z helpu wpisać.
No, Arek dzisiaj odpalił.
Dobra, mogę wpisać mi. MSG, jak sobie napiszę sam do siebie, to co? Też działa.
Nie było, że ja go tam bronię, czy co. Ja ogólnie byłem święcie przekonany, że ty też przechodzisz w ogóle na tamten serwer.
No co ty, ty jesteś chyba chory, nie będę przychodził na serwer do osób, które są kurwa pojebane, ty.
Znaczy wiesz co, ja w ogóle nie mam pojęcia, co ja nie grałem i całkowicie mi to kurwa rybka, co tu się działo.
Nie chcę nikogo urażać, ale teraz obraziłeś Kaludię.
Ja?
GuumBer.
Jak obraziłem Kaludię.
No a co powiedziałeś?
No, co powiedziałem? Bo nie rozumiem.
No ja też tak nie do końca.
Kaludia jest na tym serwerze.
No. Nie jest, bo na tym serwerze nie gra. Przecież to jest taki typowy serwer za 7 zł na miesiąc.
No tam ani razu nie pojawiła.
Ty, no to jest serwer taki za 7 zł na miesiąc. Ja pierdolę. Jeszcze miałem taki z tym. Z Radkiem. Ja pierdolę.
Ty, ja jestem na granicy borderu, że tu nie mogę kopać?
Ach, no jest możliwe, że tak.
A to czemu nie widzę granicy bordera? A nie, czekaj. Patyczek.
Ej, nudny ten serwer strasznie jest.
Nikt nie zabezpieczył tego bloku. To czemu kurwa nie mogę tu kopać? O kurwa.
Online jest maksimum. Jest jeden z maksimum 20 graczy. Wow! That shit.
To jest 3 na 20.
To nie, przechodzę przez kogoś działkę widocznie, bo tu nie mogę kopać. Tu ma ktoś chyba tory zrobione podziemne.
Lewusek.
Podwójny korytarz czy pojedynczy korytarz?
Kurwa, wszystko i nic.
Jak pojedynczy korytarz to Lewuska, jak pojedynczy to moje.
To jest...
Aha.
<laughs> Kurde, nie wierzę w to.
Walił mi Minecrafta. Oczywiście Filipek. Niestandardowy status o nazwie Starci nie kocha.
A pierdolę ten serwer. Szczerze.
MTIL ma rabuje, gwałty i morduje w GTA 5.
Serio, gdybym miałbym wybierać, czy grać na serwerze Adama, czy na Eryka, to bym wolał grać już na Adama.
Jak to był?
Żeby robić spawna, kurwa, dosłownie w samych górach, to to już jest naprawdę. Mi by się nie chciało za chuja.
Ojej.
Bo Kewada musi mieć... Ja muszę mieć góry, jak nie będzie gór, to ja nie gram. A sam teraz gra w tego, Wiedźmina. Debil jeden, no. Jeszcze zrobili na wersję 1.15.1. To już w ogóle.
Diamentów mi tak kurwa nie idzie. Nic mam, to mam kurwa, ale póki co nic.
Zobaczymy, kto będzie grał u Eryka na serwie.
<laughs> Ja Machara uwielbiam.
Czemu? Co zrobił?
No zobacz sobie, co napisał.
Eluwina. Ale gdzie na grupie co napisał?
No, że...
<laughs> To ładnie napisał.
No.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs>
No i jak nie lubić, no.
A weź przestań. Ty, jak przybliżam telefon, który mi się ładuje do słuchawek, to mi słuchawki brzęczą.
Ten magiku jeden.
No, w ogóle live'a mam odpalonego. Jeszcze.
Tak, go nie widziałem.
No mam odpalonego, bo Adam poprosił mnie, żebym odpalił.
A, czekaj. Sprawdzę. Jak ty się nazywasz?
Zgadnij.
Gubernator.
Gubernator. <laughs>
Adam Psikuta.
GuumberMisio.
Nie.
O, gast, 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 gast. Ja widzę, że znowu się Chris udziela na tym, na grupie.
No.
Chyba przestał grać.
Nie wiem, wkurwia mnie ten człowiek.
To...
Ogólnie nic większego mi nie zrobił. Praktycznie nic, ale mnie wkurwia.
Chris?
No.
No taki jest trochę jak Kewada.
Dokładnie, dokładnie tak. Bo przecież tamten serwer ogólnie, ten co był taki dziwny, ten świat, pamiętasz, że razem siedzieliśmy, co Adam go uruchomił, co? Co byliśmy, co we dwójkę go sprawdzaliśmy, na te tam dosłownie chwilę, co nas Adam nas wrzucił, to ja nie byłem za tym całkowicie.
Mhm.
Ogólnie. A się okazało, że to podobno właśnie Kewada i Chris najbardziej go chcieli.
No, bo oni chcieli mieć generatora.
No. Mi się to kurwa tak nie podobało.
Wiesz, mi się wydawało, że to będzie jakieś takie, wiesz, ładniejsze i że to nie będzie aż tak masywne.
No i dlatego nie chciałem tam grać, bo mnie to wkurwiało całkowicie.
O, mam czaszkę.
Miałem kilka podejść, ale to nie, nie, po prostu nie.
Znaczy, no mapa była, no ładnie wyglądała ta mapa i w ogóle, ale jakoś się tak grało i już się tak miało, wiesz, no dużo rzeczy, no to tak średnio. Już się nie podobało tak, jak się powinno podobać, że wiesz, że no pozbierałeś, byłeś w neterze, byłeś tu, byłeś tam, byłeś tu, byłeś tam i później co miałeś robić? Robiłeś jakąś
Tym bardziej, że mieliśmy czekać do wersji 1.15. Nagle kurwa zostało zmienione to. To byłem kurwa zaskoczony.
Ale co zostało zmienione?
No serwer, bo miał być później, miały być zmiany dopiero na 1.15.
No ale Kewada z Chrisem powiedział, żeby robić od razu.
Bo graliśmy tamtym. Aha, no i tylko dwóch powiedziało i nagle się wszystko kurwa zjebało.
No ja nie powiem, ja też byłem za tym, żeby zmienić tą mapę.
Tą, co byliśmy, czy tą, co była?
Ta co była, co ja zacząłem grać na niej. Też tam mówiłem, że...
To ten twój brachol tam przecież robił te z lawy, ten kurwa płot, tak?
Tak, ale ja mówiłem z tego względu, że no... Ta mapa już mi się nudziła, tak szczerze.
Aha, to ja z tym nie miałem problemu. Ty, a Brachol tu gra?
Tym bardziej, że...
Nie, nie gra.
Nie gra, on ma za dużo na głowie ma, żeby grać.
Dobra, już jestem.
Aha.
Ale ten... Na tamtej mapie to oprócz mnie, ciebie, Klaudii, czasami Wojtka i Radka, Koguta, nie? No to mało osób grało.
No bo ja niedawno wtedy chyba doszłam.
No tak.
Nie, ja byłem wtedy, kiedy to zaczęło się.
Ty to jak już doszedłeś.
A ja mało wtedy grałem.
No, także grało ile? Z 4-5 osób grało. A nas było ile wtedy na tej grupie? Z 20 nas było na grupie, nie?
No, więcej było.
No.
Mhm.
No ale później co? Adam zmienił na ten generator. Ta mapa z generatora była ile? Miesiąc, dwa, trzy? Nie. Ile ona była? Z 2 miesiące może?
Krótko. Krótko z tego co pamiętam, to krótko.
No ja zdążyłem sobie wyjebać taką zajebistą wyspę, ale taką konkretną. To jest po prostu masakra.
No.
Kwadratowa masakra?
No ja na wyspie miałem całą kwadratową masakrę. <laughs>
U niego mieszkałem.
O.
Za darmo.
Za darmo. Ty, kokosik, ja już siedzę w neterze jakoś, ile? 5-10 minut? Może nawet i nie. I ten. I już mam dwie czaszki szkieletów.
Jak?
Normalnie.
Po rusku.
A jak ty zbierasz te czaszki szkieletów? Jak to się dzieje?
No zabijam witherowe szkielety.
Nie wiem.
I one wypadają, tak?
On jest
Co jakiś czas?
No i masz szansę.
bardzo ciężko.
To masz chyba 1% szansy, że ci czaszka wypadnie.
No.
A one się nadają do czego? Do stworzenia Withera?
Tak. I później jak z...
Z tego nie stworzysz Withera.
Z czego?
Bez tych czaszek.
No nie.
A Wither ogólnie jak go zabijesz, co ci daje?
Czekaj, Witherową gwiazdę, tak? Ona się tak nazywa?
I ona się przydaje do...
Beacona.
Aha, do beacona, no właśnie. Nigdy w życiu sobie nie zrobiłem beacona.
No to może dzisiaj akurat będziesz miał ten pierwszy raz.
No może.
A ty nie miałeś na tamtej edycji przypadkiem Beacona?
W życiu, w żadnej edycji, żadnej cokolwiek kiedy grałem, nawet kurwa jak grałem sam na jakichś singlach, to były kiedyś dawno temu, nigdy nie miałem swojego beacona. Nigdy.
Tak.
To się mówi i Guumber tobie załatwi, tak?
Znaczy to, żeby załatwić tylko taki kurwa challenge, przynajmniej będziesz miał większą chęć i dłużej będziesz chciał grać w to. Bo kurwa, że naprawdę jest fajny.
No ja dzisiaj nockę walę, to wiesz, dzisiaj troszeczkę Witherów sobie nazbieram.
No też.
Znaczy ja nocki nie, bo kurwa muszę się wyspać, rano muszę ogarnąć piec, później pierogi lepiej.
Ha! Ja już nie. Jestem szczęściarzem.
No co ci kokos chodzi?
No i nie muszę też wcześniej wstawać chyba.
Kurwa, na tyle siedzenia w kopalni mam 10 diamentów, kurwa, to jest po prostu...
No bo Guumber był.
No ja byłem wczoraj i...
O, i w tym momencie znalazłem. Ile widzę rud?
O, widzisz?
Widzę 4 co najmniej.
Ja byłem wczoraj i chyba tylko 12 diaksów wyniosłem z kopalni.
5 rud, 6 rud,
To ci to... O, Szantał podsłuchuje.
6 rud, 9 diamentów. No, to bez
O.
Co podsłuchuję?
szału.
Ja jestem cały czas.
No.
A wczoraj wyniosłem chyba z 12 diamentów.
A ja z nim?
A troszeczkę zjebałem, bo już w ogóle prawie diaksów nie mam, a stack diamentów sprzedałem w sklepie administracyjnym.
Jak?
<laughs> Wziąłem sobie po prostu stack, żeby sprzedać w tym sklepie administracyjnym.
I przez przypadek go sprzedałeś.
No i cały sprzedałem. I zostało mi tam chyba po tym jeszcze, jak jeszcze Filip mi zabrał 32 diamenty, bo od niego pożyczyłem wtedy, <clears throat> co ekspiłem na Endermanach. No to zostało mi się, wydaje, że tak może niecałe półtora staka diaksów. Także bida.
Jestem bogatszy od siebie.
No widzisz. Da się, da się. Ty szukam tych czarnych szkieletów i tu nigdzie nikogo nie ma, ty. Chyba że pójdę do tej drugiej tej twierdzy. Gdzie ona teraz była, ty? Ty, wiesz co mam?
Się wkurwiam, że nie mam jeszcze tego Optifine'a, kurwa, na tą wersję.
No.
Na 1.15 jest Optifine.
Nie ma. Sprawdzałem, nie ma.
No ty wszystko już sprawdzałeś.
No.
Optifine jest, ale OptiLoader czy czegoś nie ma i na przykład mi nie... Jak ściągnąłem Optifine'a na 1.15, to mi się kurwa nie uruchamia gra.
Kurwa, Szantało wyszedł z gry.
Bo kurwa 11 do spania trzeba się szkoła. Do jutra tak w ogóle.
No to czyść, czyść, trzymaj się.
No, jutro raczej mnie nie będzie.
Co? Tak, która jest?
11 za 5.
Za 7.
No. Zaokrągliłem, kurwa.
Kokos, zrób reklamę serwera.
Ale dlaczego ja? Ja nie umiem.
Diaksy!
Jestem zbyt biedny.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
No napisz ten na polski serwer Minecraft ten.
8 rud i
A to powiedz mi jak, poczekaj.
Wejdź do tej grupy, dołącz. Poczekaj, aż cię dodadzą. I wtedy napisz.
Już jestem.
8 rud i 15 diamentów znalazłem.
I wtedy napisz, że zapraszasz tam kurwa chętne osoby do zagrania na tym, na serwerze. Co ci tam szkodzi?
Wy to zaproście, kurwa, do mojego MGM strony, kurwa.
Idź pan w chuj. Z tym wszystkim.
Nie znacie się.
No i po co ci ta strona?
Do rozgłosu.
Kurwa.
Zrobić, no bo...
Słyszałeś, kokos? Do rozgłosu.
Hmm?
Do rozgłosu.
Tylko żeby jak najwięcej ludzi kurwa o tym słyszało.
<laughs> To też. Ale...
Żeby schodziły zamówienia i żeby pieniądze się zgadzały.
Dobra, no i od razu lepiej.
Do tego mi jest potrzebne, kurwa.
Ty, jakaś kurwa wojna się dzieje, ty.
Gdzie?
Dlaczego wojna? Co? Fuck. Dobra, mam.
No na grupie. Ty, gdzie są wszyscy?
Na naszej grupie?
No.
A, dobra.
Pa wszystkich. Ty mam 90 tysięcy już. LOL. Kozak.
Ja ogólnie do naszą grupę więcej nie wchodzę.
Czemu?
Bo nie mam czasu na to i ja usunąłem w ogóle. No bo kurwa tam Chris najwięcej główien pisze. Między innymi dlatego, jeżeli pikało, mam wyłączone powiadomienia. Ja tam co jakiś czas sobie odpalę i ogólnie praktycznie nie czytam tej grupy. Bo tam się za dużo dzieje niezwiązanej rzeczy z tym, co my robimy.
Dobra.
Mhm.
Tak z mojego punktu widzenia.
Należy tylko do jednego tego serwera Minecrafta. Polskie serwery Minecraft, tylko na jednym jestem.
No to pisz tam ogłoszenie.
Jak? No bo ja to tak kapliczkę już zbyt głupi jestem.
Boże, kokos, ile ty masz lat, że nad ogłoszenia nie potrafisz napisać, no.
No nikt... 14, ale co?
Jaka ty jesteś, kurde, ameba społeczna, to ja w to nie wierzę.
Jestem zbyt głupi, no. Zbyt duża, wiem o tym.